Tak, cześć, siemaneczko, z tej strony oczywiście xxTiger i dzisiaj jesteśmy w Battlefieldzie trzecim. Tak, w Battlefieldzie trzecim. I znowu nie wziąłem Battlefielda trzeciego. I to chyba już będzie oficjalne. <laughs> Oficjalne. O, oficjalne i nieoficjalne e, zakończenie. A czy się... Boże. Giń, szmato. Giń! Fuck. Jesteśmy teraz na trybie Scavenger, czyli padlinożerca. Ym, mało jest osób. dziesięć. Więc, no bo niestety już Battlefield trzy. Szkoda. Szkoda mi. Bo naprawdę mógłby być jeszcze dalej się epicko grać, ale już wszyscy idą na tego, na te gówno zwane B F M cztery. Fuck. Wanna, wanna die? Say. Wait, what? <gasps> What the fuck? <laughs> Tak. Bo niestety już serwery pustoszeją. Nie ma już dużo serwerów, teraz ledwo co mi się udało wbić na jakiś... Bo tam było chyba tam z pięć serwerów ty, ty, typu Scavenger. Tak, no i... No i czemu? Przecież to jest epicka jeszcze gra. Ok. Ja pierdzielę. Przecież to jest jeszcze epicka gra. Nie rozumiem, dlaczego wszyscy idą sobie. W sumie też przyznaję, grałem niedawno też w B F A cztery. I tak, ciągle tak jak sądziłem w becie. Zero zmian, większe lagi, inne mapy. Fuck, fuck, fuck! Nie, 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 skąd oni nawalają? To jest pytanie. Okej. Czyli tylko jeden magazynek.
Uwaga! Straciliśmy cel! Odbiór!
Wow, wow. Myślałem, że to będzie trudniej się znaleźć, ale jakoś idzie, jakoś idzie. Okej. Fuck. Jej. O, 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 o. Daj mi, daj mi, daj mi. Naprawdę fajna zabawa. Daj mi, co to jest P dziewięćdziesiąt. O, lepsi.
Uwaga! Przejęliśmy kontrolę nad celem. Odbiór!
Okej. Więc to już prawdopodobnie już naprawdę ostatni odcinek. Mówiłem w Gun Game, że to też będzie ostatni. No i tak i nie był. Bo jeszcze jest ten.
Anyway, mam jeszcze kilka newsów, kilka podziękowań, whatever. Tu mamy U M P, a U M P jest spoko, bo ma dużego damage'a. Magazynków jeden magazynek. Bidota. Jakiś idiota musiał to zostawić. Mm, mm, mm. L S. O, to jest nawet spoko. To jest szybko szczelne. Ja nie wiem, gdzie oni są. O, ktoś wyszedł już.
Uwaga, uwaga! Przejęliśmy kontrolę nad celem.
Dobra, musimy wbić na A.
Celem, odbiór!
I jakoś tak wzięło mnie teraz, że gram sobie na ultra.
Chuj, właśnie straciliśmy cel!
Gin. O, ostatnim chyba, ostatnim magaz-, ostatnim nabojem w magazynku zjechałem. Tak już było. Kurde. Kurde. Strzelam tak już od kilku sekund. Dup jest, spadł. E, P dziewięćdziesiąt. A, o, to się akurat może przydać, bo już go nie mam. Bo... Skąd, skąd ten chłopaczek szczena? Więc następne odcinki prawdopodobnie już z B F A cztery, z kampanii,
Do wszystkich, cel zneutralizowany. Odbiór.
z różnych innych filmików.
Uwaga, przejęliśmy kontrolę nad celem. Odbiór.
Zrobić dziury? To gówno. Pierdolone Levolution. <laughs> Ale ciśniemy. No i mam teraz kilka newsów może, że pierwszy news to jest taki, że nie wiem, czy kojarzycie e, grę Loadout, Loadout. Może z nazwy nie kojarzycie, ale yy, Multi w to grał kiedyś, to była, to jest taka gra typu Team Fortress, tylko T P P, czyli yy, trze-, trzecioosobowa. Trze-, wait, what? Trzecioosobowa. To jest gra trzecioosobowa i po prostu jesteśmy kimś tam komandosem, whatever, tworzymy swoją postać i musimy się naparzyć. To jest dość ciekawe, bo tam wszędzie krew. <coughs> Sorry. Można sobie, e, no, można sobie rozwalić klatkę piersiową i będzie widać wszystkie, wszystkie wnętrzności. Tak więc jest epicko. I ta właśnie gra, ona staje się free to play. Od, nie wiem, jak już to wrzucę, to pewnie będzie już free to play. Ale niedługo się stanie na Steamie, to będzie do pobrania. Na razie jest płatna, była beta. Ale to jest taka gra typu Be Right Back zaraz.
Ja pierdzielę. Teraz loadout będzie darmowy. Do pobrania na Steamie. Jak wam nic to nie mówi, to wejdźcie sobie na przykład od filmu Multiego, ta rakieta. Właśnie z tego powodu został nagrany. Multiways. Tak, którą mamy godzinkę? A to jeszcze kawałek rundki sobie nagram. Widzę, że nikt nie wyjdzie. Jest tak mało graczy. Też jest dobrze jest. Padlinożerca. Tak, i oczywiście zamulony Boranu. Lul. Okej, mamy ziomka w drużynie.
Uwaga, zneutralizowaliśmy cel.
Tylko wyszedł, wyszło, wyszedło, wyszło. Whatever. Więc gra będzie już free to play. Mówię to już trzeci raz, więc zapraszam serdecznie do pobierania. Na początku była płatna beta. A teraz już napisałem na stronce, że od trzydziestego pierwszego stycznia gra będzie darmowa. Ja pierdolę. Okej, już jestem. I nawet nieźle. czterdzieści F P S-ów na ultra. Te. I B F S F nagrywam samemu, bo wszyscy już koledzy żal B F trzy to gówno. Battlefield cztery lepszy. Żal. Wyjdź. A tak naprawdę Battlefield trzy będzie najlepszy dla mnie. Forever pomiędzy tymi dwoma częściami. Asfalt. Dobra broń. Mhm. O, trochę graczy przybywa. Będzie większa siekanina. Kurde. Kurde.
Nie mogę dać, żeby go zaatakować, że... W każdym razie potem mogę jeszcze powiedzieć kilka, temat, kilka słów na temat B F A cztery, jakbyście dalej chcieli go zakupić. Bo po pierwsze, nie kupujcie nigdy, nigdy, a to nigdy na Originie za taką cenę. Nie, nigdy. Nie opłaca się. Lepiej zostańcie już przy B F ie trzy, niż kupować tego B F A za sto dwadzieścia dziewięć złotych. Tak, chyba tak. Nigdy. Fuck sake. Idiot, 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 idiot! Nigdy nie kupujcie. Się w ogóle nie będzie wam opłacać. Lepiej pójdźcie na jakąś stronę, na Move'a, na Keję, na e, G, G, G dwa A, e, coś takiego, G, G dwa, G dwa A, tam właśnie ja kupiłem B F A za sto, sto jeden PaySafe'em. Fajna stronka, można też sprzedawać. I to zapłacili mnie dwie stówy i pedali B F A za to, żebym rozreklamował ich stronkę. A teraz wbijajcie, bo mi nie wypłaca.
Uwaga, straciliśmy cel, straciliśmy cel, odbiór.
Okej, ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Więc gra Loadout będzie free to play. Powtarzam to dziesięć razy. Tak, zrobię chyba licznik na potrzeby tego odcinka. Raz, dwa, trzy, cztery i tak dalej, i tak dalej. I tak właśnie Loadout to jest... Kojarzycie Multiways? O, pewnie <laughs> nazwa też wam nic nie mówi, ale to jest ten. Eee, taki, taki remix jakby multiplayerowy Loadouta z, zrobiony przez Osiema. Kosa, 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 kosa. Czekaj ziomku, biegnę za tobą, biegnę, czekaj, nie ruszaj się.
Zneutralizowaliśmy cel, odbiór.
What the fuck?
Do wszystkich, cel przejęto.
Fail. <laughs> Okej. No, więc... Więc ten. Więc to jest od, to od Multiways, czyli hej, fidzabi, tak, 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 tu, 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 tu. A zresztą, posłuchajcie teraz.
Okej. Mam nadzieję, że wam to coś przypomniało.
Do chuja, cel utracony odbiór!
Skarha? To parkour, fuck. Więc... Wow, wow, shit. You fucking dick. Tak, więc... Więc to by było chyba na tyle tych minut. W każdym razie nie kupujcie, nie kupujcie za cenę, za taką cenę. Ja na tej stronie tam, tam gdzie, tam gdzie mi zapłacili, tam za, za taką cenę mogę kupić już sobie całe premium osobno. Więc nie polecam. Bardziej, że da się płacić PaySafe'em. <laughs> Więc możecie podejść do sklepiku i poproszę PaySafe'a na Battlefield cztery. <coughs> Sorry, znowu. Poproszę PaySafe'a na Battlefield cztery. Możecie jeszcze zespamować, bo kupuję na G dwa A. A wtedy już będzie taki szpan, że ho. Wait, what, o czym ja mówię? Szpan na całego. Anyway. Anyway, ciśniemy dalej. Dobra, idę na D.
Dobra robota, cel przejęty.
W każdym razie B F cztery ma też swoje trochę drobne zalety. Drobne zalety, które są warte pięćdziesiąt złotych. Tak. Typu e, troszeczkę lepsza grafika. Chociaż może trochę więcej niż troszeczkę. A tak. Nie ten burz. Okej. Boom headshot. O, M T R jest spoczko zawsze. Lubię ten parkour! Tak więc... Ja pier... Okej, próbował mnie skosić kuszą. Mam trzydzieści naboi.
Okej, jednego zjechałem. E, tak, więc jakbyś... Ale chyba, że jesteście takim zagorzałym. Kupujcie B F A wtedy, jak jesteście takimi zagorzałymi fanami typu e, już macie dwójkę, trójkę, teraz będziecie, jedziecie do czwórki. No to, to zakupujcie. Jak, jak, jest, jak chcecie, jak, jak nie, nie będziecie dostrzegać tych wad, tych lagów, tych whatever, to, to proszę, to kupuję, ale ja w sumie kupiłem i jestem średnio zadowolony. Jestem, jestem, nie jestem smutny, nie jestem zły, że to kupiłem, nie jestem zadowolony, że to kupiłem. Po prostu jest średnie. Tak. Gin. Peknek. Więc po prostu, jakbyście się kiedyś zastanawiali nad tym, pomyślcie, czy, czy wywalenie z gry, czasami jakieś lagi, ale też lepsza grafika i in, inne bronie, inne celowniki jest warte dla was stówki bądź stu dwudziestu dziewięciu złotych na Originie. Tak. Więc tak, więc to by było na tyle z moim paplaniną i z moim gamingiem. Mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał. Zapraszam też do subskrybowania, oceniania, komentowania. A odcinki będą szybciej. I tak, i daję sobie takiego trzypaka. Wejdźcie też na mojego Facebooka. A tam będę ogłaszał o wcześniejszych odcinkach, o live'ach. No i tak samo, jak chcecie oglądać live'y, które ogłaszam na YouTube i tu na Facebooku, to wbijcie po prostu na mojego Facebooka albo na Twitcha. To będzie też podana chyba, z tego co wiem, następna data, następna godzina. Więc też śledźcie mnie na Facebooku, na, na Twitchu, lajkujcie na Facebooku. Tak, zresztą w infologu macie te wszystkie społeczności na Asku. Tak, i na Asku możecie pisać pytania. Więc to by było na tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie.
I o to chodziło, cel zneutralizowany. Odbiór. Uwaga do wszystkich jednostek. Przejęliśmy kontrolę nad celem. Przejęliśmy kontrolę nad celem. Odbiór.